Cześć, z tej strony Gaspi119, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, jakim jest Funny Moment z Army 3. I w tym Funny Moment zobaczymy Bornholm 7. A już 7 z 8 misji już jest zedytowane, więc jeszcze jedna i już będzie koniec Bornholmu. Zaczniemy inne misje kręcić. Oraz koopik, który był stworzony na początku paczki Warhammerowej, koopik taterki, jaka tosterka. Ostatnio go tak ochrzciliśmy, więc możecie pisać toster w komentarzach. No i moi drodzy, jest to Ziemia kontra Tau, więc zobaczycie, jak to strzelamy do kosmitów. Jebać Tau, więc miłego oglądania, nie będziecie żałować.
Tak, kurwa, bo jak napiszę w wyszukiwarce Windows Oliviero, to na pewno mi Discord wyskoczy. Ja pierdolę.
No, a nie powinien?
<coughs> Przekaszlę tą, że tak powiem, wypowiedź.
Polska górą!
Tak, Polska górą.
Co Strzelca. Strzelec. Dobra.
Panie i panowie.
Majonez
Mam dla was coś bardzo ważnego do ogłoszenia. Uwaga, zaczynam. Dziękuję.
Wróciłem, no hej.
Jesteś dowódcą czołgu.
Co chyba?
Jestem.
Antywirusy to większe kurwy niż tygrys. Tygrys, chodź tu!
Ej, gruby, chodź, wołają cię!
Mam chuja. I co teraz?
Masz nikowatego?
Masz małego.
Aha. Nie ma to jak oglądać, jak się rzeczy przetwarzają.
Ale ty kurwi z pyłem, coś ty robił.
Ruchałem ci mamę.
Jesteś cały ujebany, idź z tym kotem, kurwa, nie dotykaj mnie.
O, już nie marudź, no.
Umyj go.
Już nie musisz, idź z powrotem.
Znaczy jak chcesz, to ja mówiłem tylko, że jak chcesz, możesz iść na wyborowego, bo ja sobie dam radę sam na KM-ie.
Maka nie słucha, on jest pijany po pracy.
Jeszcze nic nie piłem!
Jeszcze.
A czekaj, czekaj.
Ja piłem.
A te dwa piwa w lodówce?
O, nie ma w lodówce, bo mi chuja nie schowałeś.
Nie, no, ciepło jest super.
Dlatego tobie to zrobiłem.
Ej, 0 kilobajtów, no panowie, to już przesada.
Tak 0 jak 700 jest, kurwa.
Nie, niektórzy mają baga po prostu.
Hunter, powtórz to, bo kurwa chyba nie dosłyszałem.
No piwo ciepłe jest najlepsze.
Co?
Bo ci
Kurwa, nie dość, że lubi...
Chyba
Czekajcie, w ogóle bo Hunter nie wie, nie?
No.
Hunter nie wie. Wiesz, że w tym kopie strzelamy do kosmitów, nie?
No.
A tymi kosmitami są Tau.
To sobie sam kurwa w łeb strzelę.
Nie możesz.
Ty, ale tak se rozkminiam teraz, bo on ma nick plutonowy kurwa, co nie?
No.
I tak se połącz kropki. Lubię ciepłe piwo, lubię kosmitów. No kurwa, no jest kurwą, no. <laughs>
Spermę.
Ciota torpeda.
On jest kryptohetero, uważajcie na niego, on udaje geja.
To jest, jak to powiedział, czekaj, jak to powiedział Seba w jednym odcinku Kapitana Bomby, słabo zakamuflowany kryptogej.
Cały czas.
Mazia ma małego
Wiem, bo
Skraszowała mi się arma, w sensie wywaliło mnie z serwera.
A, no to kick.
Powróciło mnie do lobby.
Czemu ty mi liżysz kolano, debilu? Co ty tworzysz tym kotem? Co ty chcesz ode mnie?
<laughs> Co ty tworzysz tym kotem?
Tak, głównymi zadaniami jest zajęcie Clemensker oraz Rutsker.
Dobra.
Kurwa, znowu to jebane miasto.
Dobra.
O,
Chyba coś trafiłem na tego.
Schizofrenia.
Chciałem zrobić drugiego, kurwa, ale się obok zrespił.
To była rakieta.
Hrabia jest waszym strzelcem pojazdu, dziś Oliwier jesteś dowódcą.
User joined your channel.
No bo ty miałeś...
Pojazdu.
Jesteś dowódcą pojazdu.
Zrobiłem trochę tego eventu, zrobiłem karnet do 30% i mi się kurwa odechciało po 2 dniach.
Ja zgaduję, że on zacznie grać w DayZ po prostu po armii.
Tak!
Kurwa, jakbym miał DayZ, to bym grał z wami.
To se kup, przeceny są.
Nie mam pieniędzy.
To pożycz od matki.
Nie ma, nie chce mi dać.
To ojca.
Trzeba było wydawać na chuj Thunder.
Ojciec powiedział, że mi poje, go pojebie, jak mi pożyczy.
To brata poproś.
Oskar nie ma.
Mam. Jebnięty jesteś przecież ja.
Znaczy, Oskar ma, ale nie na koncie.
Mam, ale nie
W portfelu.
No to pożycz mu i on po prostu tego wpłaci te do wpłatomatu i...
Ale dwa razy tyle oddaję.
Jak? Kurwa, procenty, młody, nie aż tak!
Znaczy,
No dobra, 20%.
Dam ci kilka piwa.
Nie.
Dobra, to już lepiej weź kurwa tego, pożyczkę u Bociana, bo kazali ci już przed chwilą.
Gaspi, pożycz.
Nie mam pieniędzy, kurwa, jestem biedny.
O,
Mówiłem.
Słuchaj, dam ci pieniądze na DayZ, ale ty...
Skarbie moje, ptysiu, hunterku.
O ja pierdolę.
Nie, kurwa.
Masz pożyczyć hajsy?
Gorąca Holenderko.
Co mówisz, mój słodki kondonku?
Masz pożyczyć dwie stówki na DayZ do końca miesiąca?
Ile kurwa? Ciebie nie pojebało?
200. No one chyba teraz dwie stówy kosztuje, co nie? Czy 180?
Nie krzycz na mnie tym kotem!
Jebnij mu.
Ale resp powiedziałem.
To jest taka śmieszna sytuacja, bo tam poszedłem postrzelić, bo zapomniałem, że jestem dowódcą i ktoś mi wbiegł pod lufę. Nie wiem kto.
Hmm.
Nie, dobra, już chybiony. Miałem powiedzieć, żeby ci piechotkę mu zajebać, ale to jest nasze nie.
O, przed nami biegnie. Kurwa.
No popatrz się na mnie któryś, kurwa.
No dupy nam nie wiadą, bo nasze wojska są.
Ogólnie nieważne w jaki sposób, czy na polu bitwy, czy w łóżku, jak wjadą ci w dupę, to kaplica.
No.
Znaczy, ja próbuj się dołączyć cały czas. Nie wychylaj.
Kto jest tutaj dowódcą?
Trzymamy szyk.
Rozkaz od mojego dowódcy jest takie, że potrzebuję jeszcze trzech ludzi, idziemy ich okrążyć z lewej.
Bo ja tu stoję.
A, dobra.
Śmieszne mundury mają.
Znaczy to są bardziej pancerze, wiesz? Jakieś zbroje.
A mogę to założyć?
Kurwa, lepiej nie.
Ale dziwnie się w tym czuję. Łe, śmierdzi chujem. Brodo, robiłeś tam coś? Givera.
Zostaw, bo ci jeszcze wybuchnie.
No właśnie.
Co to?
Ej, Givera.
Czy ty musisz kurwa ruszać wszystko, co popadnie? Ale co jeżeli to by było kurwa zapieczętowane i by się wybuchło w ręce?
To bym umarł.
I byś zajebał połowę swojej drużyny, kurwa.
A my to co?
No przynajmniej nie za zero.
Gaspi, spróbuj teraz.
Od razu ostrzegamy, w okolicy są wrogie wyrzutnie rakiet namierzanych. Jedna z takich nas zdjęła.
Gdzie kurwa was zjadł? Was czołg rozjebał.
Jak oni tu kurwa w jednym kawałku jadą, to nie wiem. No, my dostaliśmy silnik od razu i w hula.
Nie, my dostaliśmy...
Co tu się odpierdala?
Hula.
A potem wysiedli.
Nie wpierdoli się na ten.
Z lornetką się nie wiebiesz tam. Musisz wziąć normalną broń, żeby się wrzucić wyżej.
Ty.
Usiądź sobie.
Oni przez krzaki wiadą zaraz. A może nie? Siądź se. Schowaj broń, siądź se i chuj.
Wyrzuciłem ci tam lornetkę.
Dobra.
Dzień dobry.
Nie za dobrze tutaj? Oła!
Ej, mnie też coś tutaj uderzyło bez powodu.
Czekam na rozkazy.
O kurwa! Friendly fire!
Masz magazynki do klamki.
Piechota zgłoś.
Zgłaszamy.
Zgłaszamy.
Ale już tu mi
Jesteście w stanie kontynuować misję?
Aktualnie czekamy, aż foki się przezbroją jak panienki w arsenale i potem będziemy się alfa przezbrojać.
Przyjął.
Mogę wyjebać dziurę w ścianie, o ile to zadziała.
Spróbuj!
Odsuńcie się.
Odsuńcie się od muru!
Mapa do wszystkich piechurów, a dziesiątka będzie zrzucać bombę Na obiekt.
Czysty.
Nie wkraczajcie póki co.
Zadziałało, ale nie wchodzimy, będzie tutaj A10 bombę, schowajcie się przy bunkrach.
Kurwa.
Przed nami jest, na sam centralnie, za drzewem. Padł, dobra.
Ała.
Obchodzą nas. Rodo, cofaj się, wycofujemy się. Osłaniam. Młody, cofaj się. Poki tutaj alfa, wycofujemy się z pozycji.
Przyjąłem Alfa. My jesteśmy już na stacji nadawczej.
Młody Maku dostał.
Ok.
Helikopter spadł. Helikopter spadł.
O cholera.
Kurwa, wszyscy zginęli chyba. Żyjecie?
Ja żyję.
Rodo chyba dycha.
Papa, tutaj alfa helikopter spadł nad naszymi głowami.
Pilot żyje?
Przyjął, pilnujcie dalej waszych pozycji, postaram się wysłać większe wsparcie.
Obserwujcie, ja sprawdzę, co z rannymi.
Przyjąłem.
Tylko ja przeżyłem.
Dobra, majster, masz wolną rękę, wiesz.
Tylko ty żyjesz?
No, tylko ja.
Kurwa, ty jebany farciarzu.
<laughs> Ja kopałem mocno.
Już zrobiłeś?
Już zrobiłem, dziękuję wam bardzo, a teraz można zakończyć.
Nie
Ja czekam, jak ten helikopter wybuchnie.
Młody, po prostu na strzelał.
Patrz na młodego, patrz na młodego.
O, Rodo go... I Rodo go zabił.
Stradowali się, kurwa.
Młody przytomny, młody wygrał.
Młody żyje.
No i słyszymy się pod koniec tego funny moment, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji, poleceniu kanału. Komentujcie też te filmy, bo to też wspiera rozwój kanału. Oraz jeżeli macie Armę 3 lub macie znajomych, którzy mają Armę 3 i chcielibyście dołączyć, lub oni chcieliby dołączyć do GWAiS-u, to pamiętajcie, link w opisie do naszego Discorda. Każdy może dołączyć, każdy może się spróbować z nami na koopie. Im nas więcej, tym weselej, ale na ten moment, moi drodzy, na razie, cześć, do widzenia.